Dobrze, wspomniał tu pan o młodych ludziach, więc jaka jest rola młodych? Czy w polityce jest miejsce dla młodych osób, które naprawdę interesują się tym, co się dzieje w kraju i chcą mieć realny wpływ na politykę, na Polskę? Czy jest miejsce dla takich osób?
No to przecież widać gołym okiem, że jest takie miejsce w klubie parlamentarnym Prawa i Sprawiedliwości. Jest sporo młodych polityków, no wspomniany chociażby pan poseł Moskal, tak? To jest polityk młodej generacji, młodego pokolenia i zawsze na prawicy miejsce dla młodych ludzi w polityce było. Ja, ja już w polskim parlamencie jestem ładnych parę lat. To jest dzisiaj, teraz to jest moja siódma kadencja. No ale pamiętam, pamiętam w mojej pierwszej kadencji parlamentarnej pan poseł Adam Bielan. Nie wiem, czy on przypadkiem nie był jeszcze wtedy studentem, kiedy ubiegał się o mandat poselski. Ja byłem w tamtym czasie senatorem. Tak więc po prawej stronie sceny politycznej jest miejsce dla młodych ludzi. Ja bym zachęcał tutaj właśnie młode pokolenie Polaków, żeby bardziej aktywizowało się i uczestniczyło w życiu publicznym. Są przecież tak zwane młodzieżówki polityczne. No, ja nie będę mówił o innych, ale to, co dzisiaj funkcjonuje po prawej stronie sceny politycznej, Ruch Młodych Prawa i Sprawiedliwości. Zachęcam was do tego i wszystkich młodych, którzy nas słuchają, abyśmy zasilili szeregi tego ruchu. To nie oznacza, że trzeba być, będąc aktywnym w ruchu Młodych Prawa i Sprawiedliwości, to nie jest związane z przynależnością partyjną, bo wiem, że niektórzy nie lubią przynależeć do partii, szczególnie właśnie młode pokolenie Polaków, ale w takim ruchu społecznym, w ruchu, w którym można oddziaływać na polityków, na politykę, no warto, warto się znaleźć i jeśli ktoś właśnie dysponuje właśnie takim potencjałem przekonań, wartości, które identyfikują się z, z polską tożsamością narodową, z tymi wartościami konserwatywnymi, no to warto podzielić się tym wszystkim właśnie w ramach takiego ruchu młodzieżowego, który funkcjonuje przy Prawie i Sprawiedliwości. Ja bardzo zachęcam do tego, bo rzeczywiście te doświadczenia, które tam są w jakimś sensie kształtowane, my też bierzemy to również w aktywności parlamentarnej pod uwagę. I warto przystąpić, warto tam wymieniać poglądy, warto demonstrować również tę przynależność związaną z utożsamianiem się z wartościami konserwatywnymi, bo ja dzisiaj mam takie przekonanie, że większą odwagę to mają ci, którzy wyznają jakieś tam lewackie no, wartości. To jest źle powiedziane, bo jak jest coś lewackiego, to jest żadną wartością, ale żeby, żeby to sobie można było jakoś wyobrazić, to, to rzeczywiście <clears throat> jak pokazują te różne wydarzenia, no to tam jest sporo młodych ludzi, być może oni tam uczestniczą z różnych przyczyn, niekoniecznie się muszą identyfikować, ale no, tam jest dosyć dziwnie, a, a młodzi ludzie też lubią być obserwatorami takich właśnie dziwnych, dziwnych zjawisk. Ale ja myślę, że polska młodzież, młode pokolenie Polaków no jest, że tak powiem, mocno przywiązane jednak do naszej narodowej tradycji i tego powinniśmy, powinniście też pilnować i o to, o to bardzo serdecznie proszę. Z, z drugiej zaś strony jestem wam niezmiernie wdzięczny za to piękne świadectwo właśnie opowiedzenia się po stronie tradycyjnych, narodowych, konserwatywnych wartości, bo tylko w oparciu o takie wartości, zdrowe wartości, możemy przetrwać jako naród, a chyba nam bardzo na tym zależy, bo znamy nasze historyczne doświadczenia też, jak to bywało w naszym narodowym życiu, kiedy traciliśmy wolność, kiedy znikaliśmy z map politycznych świata czy też Europy, no to co się działo? No młodzi ludzie brali sprawy w swoje ręce w powstaniach, jak powstanie styczniowe, no to przecież w zdecydowanej mierze, no to przecież, to przecież młode pokolenie Polaków odgrywało istotną rolę. Powstanie listopadowe, no gdzie wybuchło? Młodzi ludzie, podchorążowie przecież, tak? Zainicjowali powstanie listopadowe. Wojna tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, to wszędzie, wszędzie młodzi ludzie i myśmy tracili właśnie ten potencjał intelektualny młodego pokolenia Polaków, który tak zawsze był w naszym cywilizacyjnym rozwoju bardzo ważny. I nam w Polsce nie potrzeba już bohaterów. Nie potrzeba nam bohaterów, mamy ich bardzo dużo, dlatego pilnujmy Polski i młode pokolenie Polaków też powinno wziąć za to odpowiedzialność tak, aby już takie sytuacje się nigdy w życiu nie musiały powtarzać. A my jesteśmy dzisiaj w trudnej sytuacji. Za naszą wschodnią granicą trwa wojna. My mocno, że tak powiem, staramy się bronić naszych pozycji, wzmacniamy polską armię. No to zaczął rząd Prawa i Sprawiedliwości, tak? Wojsko, Wojska Obrony Terytorialnej, dobrowolna zasadnicza służba wojskowa, wzmocnienie potencjału obronnego polegające na zakupie nowoczesnych środków pola walki, tak aby można było skutecznie odstraszać naszego wroga. Wiemy, gdzie ten wróg tak naprawdę się jest zlokalizowany. Tak więc to są, to są ważne, ważne sprawy. I co więcej, jak mówimy o młodym pokoleniu Polaków, ja jestem bardzo dumny z tego powodu i, i przeszczęśliwy, że właśnie jak, jeśli mówimy o wojsku, to właśnie w Wojskach Obrony Terytorialnej jest ogromna ilość młodych ludzi i dzisiaj nie ma przymusowego wojska. Idą tam naprawdę młodzi patrioci, którzy chcą Polski bronić, chcą się przygotować na to, aby można było skutecznie odstraszać potencjalnego wroga. I, i to jest naprawdę to, że, że ci polscy młodzi patrioci są w dużej aktywności, chociaż nie zawsze o nich głośno się mówi, nie zawsze się ich pokazuje, ale to jest to, jest to, co w naszym, że tak powiem, systemie wartości odgrywa niesamowicie ważną rolę.
<clears throat> No więc właśnie tutaj również jest kontekst tego, jaki, jakie aktualnie panują przekonania, poglądy również wśród młodych osób, no ponieważ tutaj nie, nie oszukujmy się, ale jednak większość tej młodzieży jest, jeśli już się interesuje w jakiś sposób polityką, bardziej jest przekonania wobec tego lewego środowiska polityki, ale tak naprawdę również widzimy w ostatnim czasie, w ostatnim okresie wzrost, jeśli chodzi o poparcie młodych dla, dla szeroko pojętej prawicy, w tym, w tym Prawa i Sprawiedliwości, w tym również w dużej mierze Konfederacji.
Tak, zauważamy to.
No tak, i właśnie, właśnie tutaj również kieruję pytanie, co Prawo i Sprawiedliwość będzie próbowało robić do tego, aby tej młodzieży wśród prawej strony, wśród przede wszystkim wartości takich propolskich, konserwatywnych i patriotycznych, aby właśnie wśród tych wartości młodzież w coraz większym stopniu aktywizować.
No, tak, tak, tak naprawdę to, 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 to ja was powinienem, panowie, o to zapytać, co my powinniśmy uczynić, aby, aby stworzyć właśnie takie jak jeszcze bardziej przyzwoite warunki dla funkcjonowania młodych patriotów. No, przede